Dzień dobry, witajcie w odcinku. Jak widzicie, w zimowej aurze, 5 lutego. Pogoda nie rozpieszcza, w związku z tym postanowiłem odcinek poświęcić temu oto przepięknemu modrzewiowi Yamadori. Staruszek, dosyć taki przysadzisty, zwarty. Wydaje się, że najlepszy czas właśnie dla niego nadchodzi. Po dobrych kilku latach, myślę, że może to być nawet i 8, przyszedł czas, żeby coś więcej niż tylko przycinaniem uwypuklić z tej pięknej rośliny. Jak widzicie, forma z obumartym, wyprostowanym pniem, a później to już takie jak coś jak moyogi, mocno zmienny przebieg pnia, ale też już dosyć przyzwoicie zabliźnione to główne cięcie. Jest to równolatek modrzewia, któremu poświęciłem odcinek modrzew formowany cięciem. A tu widzicie historię tego drzewa. Tymi odcinkami zaznaczam teraz roczny przyrost, który wykorzystuję do tworzenia struktury wewnątrz drzewa. No i to jest najlepsze świadectwo wieku bonsai. To za chwilę, ten modrzew dopiero za chwilę wyląduje w doniczce. No niemniej jednak te wszystkie skoki, które teraz Wam pokazuję, to już jest efekt mojej pracy. I myślę, że jakbyście się nie starali uzyskać tego typu efekty przy użyciu drutu, myślę tutaj o owijaniu drutem gałęzi, o wyginaniu, myślę, że nie jesteście w stanie czegoś takiego. Kolejny przykład, kiedy kilka gałęzi odciąłem, zostałem dwie na przeciwległe, plus docięcie tych wszystkich pojedynczych gałązek jednorocznych przyrostów znowu na kilka pąków. To spokojnie sprawia, że roślina zostanie dosyć mocno skompaktowana. Zwróćcie uwagę, że to znowu nie jest cięcie na pałę, tylko za każdym razem zostawiam pączek około milimetra, czyli albo może nawet prościej podpowiedzieć, w momencie, kiedy zsuwa się nożyczki po gałązce i nożyczki natrafiają na pąk, on automatycznie je blokuje. No i wtedy, gdy wykona się cięcie, to automatycznie zostanie grubość nożyczek ponad pąk. No i to powoduje, że nigdy modrzew takiego pąka nie odrzuca. Uwagę na naprawdę piękną strukturę, na bardzo interesujące linie, na taką, można powiedzieć, kompaktową formę tego drzewa. Natomiast nigdy nie jest tak, że po tym wstępnym cięciu wszystko jest ok. Zawsze można coś dociąć.
Szczególnie gałęzie, które gdzieś tam pracowały przez ostatnie sezony nad pogrubieniem pnia, a jakoś nienaturalnie zaczynają okrążać drzewo lub rosnąć zupełnie w kierunku niezgodnym z kierunkiem wyjścia gałęzi bezpośrednio z pnia. No i teraz w przypadku takiego obracania zawsze znajdzie się jakaś gałązka, która całkowicie odstaje od struktury drzewa, gdzieś tam zupełnie nie pasuje do całości. Zdarza się też czasem tak, że przycięcie takiego fragmentu 2-3 centymetrowego po prostu zmienia całkowicie postać rzeczy.
No i słuchajcie,
To jest efekt końcowy w zasadzie drzewa, z którym wiąże bardzo dużo nadziei. A podczas obracania te jakieś moje grymasy to jest nic innego jak, można powiedzieć, komentarz do tego, że to drzewo naprawdę wygląda co najmniej z kilku stron bardzo dobrze i dlatego z każdej minuty na minutę, gdy nad nim pracowałem wam, to zawsze starajcie się zrobić swoją pracę jak najlepiej, tak żeby drzewo wyglądało po prostu ze wszystkich stron dobrze, żeby nie było czegoś takiego, że ktoś ma wrażenie, że brakło czasu albo chęci, albo umiejętności.
ale odradzałem coraz.
Tym bardziej, że zmieniamy się my, zmieniamy się drzewa i to, że ja sobie teraz wybrałem ten oto front, to wcale nie oznacza, że taki front ten modrzew będzie miał do końca swojego życia.